Dzisiaj chciałem Wam pokazać pewną funkcjonalność, to ktoś mnie zapytał i tak sobie pomyślałem, jak można było ją rozwiązać. Chodzi o to tak naprawdę, że mamy zespół, w tym zespole część materiałów, element, część elementów, komponentów musi zostać poddana specjalnej obróbce, czy powinna zostać nałożona warstwa ochronna, która w jakiś sposób będzie chroniła dany komponent w, w, przed jakąś korozją w niesprzyjających warunkach środowiskowych. W tym przypadku, no oczywiście moglibyśmy dostać do każdej części i przypisać do niej jakieś właściwości. Pokazywałem Wam już nieraz, jak można przeszukiwać po prostu drzewko tutaj zespołu w poszukiwaniu komponentów, ale pomyślałem sobie coś jeszcze innego, że być może wykorzystamy do tego inne podejście. Lista materiałowa, jak wiecie, która tutaj oczywiście domyślnie jest wyłączona. Jeżeli włączymy ją sobie, to zobaczcie, mamy tak naprawdę dostęp do wszystkich komponentów od razu, wszystkich części. Nie musimy tak naprawdę przeszukiwać podzespołów, wszystkie komponenty są tutaj praktycznie jak na dłoni. Więc pomyślałem sobie, że może warto było dostać się do tych elementów i po prostu przeszukać listę materiałową w poszukiwaniu komponentów, które powinny zostać, do których powinna zostać zdefiniowana warstwa ochronna. No ale zanim to zrobimy, przygotujmy jeszcze komponenty, do których elementy, taka, taka warstwa ochronna powinna być zdefiniowana. Zobaczcie, mam taki komponent i chciałbym, żeby tutaj dla niego została właśnie taka warstwa ochronna zdefiniowana. Zrobimy to za pomocą parametrów. Dodamy dwa parametry tekstowe. Pierwszy parametr to będzie warstwa ochronna. Ja nazywam ją tutaj po angielsku, możemy sobie wpisać jakąś wartość tymczasową test i dodamy jeszcze jedną wartość, być może jeszcze taki komponent będzie malowany, tak? Czyli możemy farbę, tak? Dać malowanie. Malowanie też będzie na przykład tutaj na razie zdefiniujemy sobie jako test. Zrobimy done i spróbujemy dopisać jeszcze tutaj sobie regułę, która będzie nam oczywiście tutaj zapisywała w parametrach użytkownika dane ustawienia, bo dzięki temu, mając w warunkach, w parametrach użytkownika, właściwości użytkownika, możemy mogli tak naprawdę wyświetlać te elementy w, w naszej mm, liście materiałowej, tak? Czyli spróbujmy w tym momencie bardzo szybko to zrobić. Mamy um, iPorperties, a i tutaj mamy custom pozycję, gdzieś to nam się schowała, dobrze, custom i tu będziemy tak, pierwsza wartość to będzie oczywiście coating, będzie równe po prostu nie painting, tylko um, coating, tak. I to samo zrobimy sobie jeszcze raz i powiemy sobie, że tutaj to będzie oczywiście wartość painting i jej wartość będzie przyjęta jako painting. Zapisujemy i zobaczcie, co w tym momencie się dzieje. Wejdziemy sobie we właściwości użytkownika i tu już mamy dwie wartości zdefiniowane. Co więcej, chcielibyśmy zdefiniować jakiś kolor.
Zobaczcie, jeżeli zmienię sobie tu kolor na jakiś inny dowolny, na przykład, nie wiem, jakiś tutaj mam na przykład kolor typu cyjan, wszystko mi się pomalowało. Możemy tu sobie przygotować jeszcze część, żeby nie wszystkie elementy zostały w tym momencie podczas zmiany koloru w jakiś sposób nadpisywane. Dlatego spróbuję zdefiniować sobie tutaj um, kilka ustawień. Na przykład tu zdefiniujemy sobie taki wygląd um, obrabianego materiału i spróbujemy też sobie przypisać ewentualnie tutaj domyślny kolor dla danego elementu. Tak, przypiszmy sobie tutaj, że to jest element domyślny. Dobra, mamy w tym momencie dwa różnego typu materiały, tak? Spróbujmy jeszcze tylko ewentualnie sobie skopiować. Za pomocą tutaj kopiowania kolorów, powiedzmy, że chcielibyśmy, żeby ten materiał tutaj, powiedzmy, obróbka została przeniesiona na poszczególne elementy tego naszego komponentu. Dobrze. No i mamy też ewentualnie tutaj, widzieliście tutaj to zestawienie, czyli mamy ewentualnie, powiedzmy, że chcielibyśmy, ops, nie to, tylko oczywiście to wykończenie chcielibyśmy skopiować. Z klawiszem Ctrl po prostu, zobaczcie, biorę i kopiuję na te powierzchnie, które powiedzmy nie powinny być w tym momencie pokryte w żaden sposób tutaj jakimś materiałem. Tutaj wewnętrzny otwór oczywiście. Tak samo te elementy. Myślę, że już chyba wszystko zostało ustawione. No dobra, mamy w tym momencie to zdefiniowane. Po co to zrobiłem? Zobaczcie, bo teraz jeżeli na przykład będę chciał zmienić kolor sobie na jakiś inny, na przykład na zielony, zmienia się wszystko poza oczywiście tymi elementami nadpisanymi. Więc to jest dla Was taki sposób, który możecie wykorzystać, żeby element został, był w odpowiedni sposób tutaj zawsze zmiana jego kolor, jego warstwa tutaj pomalowania, tak? Zapiszemy sobie te zmiany, wracamy do naszego zespołu, no i spróbujmy w tym momencie przystąpić do pisania jakiejś reguły, tak jak mówiłem, chcemy dostać się do listy materiałowej tutaj. Jak to zrobimy? No, definiujemy sobie po prostu nową regułę. Dobrze. No i teraz spróbujemy w jakiś sposób tutaj się tutaj dostać. Przede wszystkim na początek zdefiniujemy sobie nasz dokument. Naszym dokumentem będzie oczywiście nasz zespół, tak? W tym zespole zdefiniujemy sobie um, pewne zmienne, tak? Zmienną um, zespołu, czyli zdefiniujemy sobie jako zespół, na przykład definicja zespołu jako Assembly Component Definition i powiemy, że ten właśnie obiekt będzie się równy, tak naprawdę to jest element, który zawiera się w naszym komponencie doc, który zdefiniowaliśmy przy naszym zespole, tak? I to będzie element, czy sekcja component defini definition. Dobrze. Następnie w takim naszym elemencie oczywiście będzie znajdowało się też B O M, tak? Zdefiniujemy sobie obiekt B O M, który będzie po prostu elementem typu B O M i powiemy, że B O M tak naprawdę znajduje się bez, oczywiście w tym naszym definicji zespołu w sekcji B O M. Dobra, B O M jest zdefiniowany i na końcu zdefiniujemy sobie, że widok dla naszego B O M-u, tak? Czyli na przykład zrobimy sobie, żeby nasz obiekt typu B O M równa się czemu? Yy, może inaczej. W tym naszym B O M-ie mamy coś takiego jak parts only view enabled, enabled i to jest wartość true, false, czyli prawda, fałsz. Ustawimy sobie na true. Ona po prostu będzie nam w tym momencie zmieniać te elementy. Zobaczmy, czy nasza reguła działa, czy gdzieś nie ma jakiegoś błędu. Jeżeli wejdziemy sobie tutaj, zobaczcie, w ten, wyłączę ten element. Jak widzicie, mamy wyłączoną tą listę. Jeżeli teraz uruchomię naszą regułę, schodzę tutaj do i mamy natychmiast włączoną, ten włączony widok. Skoro mamy widok włączony, to spróbujmy dalej eksplorować go, tak? Czyli najpierw zdefiniujemy sobie ten widok, który mamy zdefiniowany, tak? Czyli to będzie obiekt typu B O M view jako, jako obiekt B O M view zdefiniujemy i powiemy, że ten właśnie obiekt B O M view yy, będzie się równał czemu? No bierzemy sobie ten nasz B O M, który sobie zdefiniowaliśmy wcześniej, tak? W nim w środku będą po prostu znajdują się widoki zdefiniowane, tak? Te trzy zakładki. Czyli mamy B O M views i bierzemy sobie item z tych trzech o nazwie, który? Parts only, czyli tą zakładkę trzecią. Tak się ona nazywa, więc piszemy sobie parts only i jesteśmy w tym momencie, i mamy ten element zdefiniowany. Możemy zapisać sobie, żeby sprawdzić, czy nasza reguła działa. Oczywiście działa, więc tutaj w tym momencie ta zakładka, wszystkie komponenty w tym momencie w tym widoku będą po prostu już pobrane. No dobra, mamy to zdefiniowane. Co dalej zrobimy sobie? Dalej zdefiniujemy sobie po prostu w tym naszym tabelce B O M view są rzędy, czy wiersze. One się nazywają po prostu, zdefiniujemy sobie jako rzędy, O B O M row, i one będą jako po prostu obiekty typu właśnie B O M row. No i teraz jak przeszukać te elementy? No, znacie komendę, którą pokazywałem już Wam nieraz, for each, dla każdego właśnie obiektu typu B O M row. W czym? W tym naszym O B O M view, czyli w tym elemencie, tak, występują wiersze. I te wiersze są zgrupowane po prostu w sekcji B O M rows, tak? No i na tym kończymy. To jest nasza pętla. W tej pętli musimy teraz po prostu wziąć każdy z tych obiektów, które tam mamy, a tam mamy co zdefiniowane. Mamy komponenty, tak? Więc możemy sobie zdefiniować tutaj e, zmienną, że to są e, komponenty, component definition, to są komponenty, tak? Zdefiniujemy sobie to jako component definition. Dobrze, i powiemy, że taki component definition, tak, czyli ten nasz komponent, który mamy na tej liście, tak, czemu on się ma równać? To jest tak naprawdę, jeżeli tam zajrzy się głębiej, to jest właśnie, właśnie ten obiekt, który należy do B O M row, tak, czyli bierzemy sobie w tym elemencie, który znaleźliśmy, znajduje się po prostu definicja, w tych, zdefiniuje się kilka definicji komponentów i tak naprawdę w tym przypadku to będzie item, item e, numer jeden. Mhm. Dobra, sprawdźmy, czy nasza tu reguła działa, czy się nie pomyliłem. Wygląda na to, że działa, błędu żadnego nie ma. Więc spróbujmy teraz, skoro jesteśmy już tak głęboko, mamy komponent wzięty, spróbujmy w takim komponencie zmienić parametr, tak? Czyli na przykład narzucić mu jakiś um, wartość typu coating, tak? Pamiętacie, tam mamy zdefiniowane parametry y, użytkownika, więc tak, wchodzimy do tego naszego komponentu, tak? Wchodzimy do parametrów. W, para, w parametrach są parametry takie klasyczne, to typowe wewnętrzne, projektowe, ale też są to użytkownika, tak? Więc one są w sekcji User Parameters. I bierzemy sobie od razu item, czyli element, który ma nazwę coating. I bierzemy sobie value, wartość i ustawiamy sobie na własną jakąś wartość. Na przykład na razie ustawmy sobie standardowo na przykład na wartość typu na przykład czernienie, tak? Wydaje się, że wszystko powinno działać, ale zobaczcie, co się dzieje. I nagle wyskakują błędy. Dlaczego? Bo oni we każdym kom kom komponencie tutaj, w innych, nie ma takiego parametru, więc program tak naprawdę nie może zapisać wartości do parametru, który nie istnieje. I co w tym momencie robić? Zobaczcie, jest taka sprytna funkcjonalność, którą Wam kiedyś już pokazywałem, ale warto o niej pamiętać. Opcja try. Try, która składa się z sekcji try, czyli próbuj.
Jeżeli podczas tej próby wystąpi błąd, to program nie przerywa operacji, tylko wie, że ma po prostu spróbować wykonać to, co się znajduje w sekcji catch. W naszej sekcji, w tym naszym przypadku nie będzie nic się tam znajdowało. My po prostu szukamy tego komponentu, w którym jest zdefiniowany parametr coating. Teraz zobaczcie, nasza reguła bez żadnego błędu zostanie wykonana. Co więcej, jeżeli teraz wejdziemy sobie tutaj w ustawienia, tak, dodamy własną kolumnę, kolumnę o nazwie to coating, bo taki parametr mamy wyeksportowany do Custom iProperties, to zobaczcie, automatycznie mamy dla elementów, niektórych, dla kilku elementów przypisane, zobaczcie, dla czterech elementów mamy przypisane odpowiednie tutaj parametry. No okej. Skoro tak, to przydałoby się jeszcze ewentualnie pomyśleć o przypisaniu jakiegoś koloru. Zobaczcie, tutaj zdefiniowałem sobie wcześniej w, w moim w, w bibliotece, w, w Appearances, czyli tych w bibliotece wyglądów, kolory. Kolory zgodnie z paletą R A L. Jeżeli na przykład byśmy chcieli wykonywać malowanie zgodnie z paletą R A L, musimy sobie tutaj zdefiniować w, w, w bibliotece Inventora własne materiały i je sobie tutaj zapisać, dzięki czemu będziemy do nich mieli dostęp. Skoro tak, to teraz musimy w jakiś sposób te kolory sobie tutaj dopisać. Ale zanim to zrobimy, spróbujmy jeszcze oczywiście poinformować na tym, na tej części program, że tutaj też będziemy chcieli ten kolor sobie nadpisać, tak? Więc musimy wejść w ustawienia i dać jeszcze jeden parametr. Parametr, który w tym momencie będzie nam ukazywał kolor części. Part color będzie się równał czemu? Temu, co zdefiniujemy sobie we, we właściwości painting. Ale zanim to uruchomimy jeszcze, to zobaczcie, że będziemy potrzebowali sobie, na razie tam mamy tylko test, taki kolor nie istnieje. Ja na razie może to jeszcze wezmę i zablokuję. Zablokujemy jeszcze na chwileczkę, bo oczywiście spróbujemy to wpisać w naszą, tutaj zacząć zdefiniować jakąś nasz, naszą regułę, tak? Na początek zdefiniujemy sobie tutaj parametry użytkownika tekstowe. Na początek zdefiniujemy sobie coating, który będzie miał, występował w wielu, w kilka właściwości będzie, multivalue. Będziemy mieli na przykład, tak co mówiłem, na przykład malowanie, będziemy mieli czernienie i będziemy mieli na przykład cynowanie, tak? Czy jakieś inne jeszcze, to już tak naprawdę dowolne wartości, takie jakie potrzebujecie, możecie sobie tutaj wpisać. Mam tutaj parametry wyboru, tak? Dodatkowo tu mamy zdefiniowane, na przykład możemy sobie zdefiniować painting.
który będzie nam definiował w tym momencie nasze kolory, które mamy tutaj zdefiniowane. Czyli tutaj będziemy musieli sobie <clears throat> zdefiniować kolory typu, um, jakie tam były, jeśli dobrze pamiętam. Spróbujmy tak. Tam był chyba R A L trzydzieści zero jeden. Ustawmy sobie też na przykład none, czyli żadnego koloru. Dodajemy sobie te elementy. Spróbujmy zobaczyć jeszcze, co to było za kolory. trzydzieści zero jeden, pięćdziesiąt dwanaście, sześćdziesiąt trzydzieści pięć. Dobra, spróbujemy zapamiętać. Pamięć krótka. Um, um, pięćdziesiąt dwanaście jeszcze będzie. I sześćdziesiąt trzydzieści pięć chyba, tak? Sprawdźmy. pięćdziesiąt dwanaście, sześćdziesiąt trzydzieści pięć. Takie kolory mamy zdefiniowane. Dobra, teraz spróbujmy te kolory wykorzystać tutaj, tutaj już w naszym, naszej regule. Czyli tak, program oczywiście tutaj sprawdza nam, uda, jak mu się udaje, to przypisuje taki parametr czernienie do, powiedzmy parametr nasz, oczywiście to parametr będzie użytkownika, e, czyli to będzie ten parametr, tak, tutaj będzie przypisywany już automatycznie, zgadza się. A dalej spróbujmy zobaczyć, że na przykład jeżeli um, ustawmy sobie jeszcze taką pętlę, jeżeli na przykład painting będzie równe none, to wtedy zdefiniujemy sobie parametr właśnie tutaj painting, ustawimy sobie na default, tak, żebyśmy chcieli w tym momencie mieć domyślny parametr, czyli tutaj zdefiniujemy sobie, że to dotyczy nam painting ma być równe kolor domyślny, ja używam angielskiego, więc mam tutaj default. W przeciwnym przypadku zdefiniujemy sobie, że painting ma być równy temu, co sobie ustawiliśmy tutaj w naszym oknie, czyli to się ma równać parametrowi właśnie temu zdefiniowanemu painting. End if, zakończymy tą pętlę. No dobrze, zobaczmy, czy nam to wszystko tutaj wypali. Ok, zapiszmy sobie save and run. Ustawmy parametry, czyli na przykład mamy cynowanie, na przykład ustawmy sobie malowanie i ustawmy sobie kolor na przykład R A L trzydzieści zero jeden.
Aha, tylko nasz element tutaj ma nadpisany parametr jeszcze widzę, tak? Z jakiegoś powodu nam się tutaj to nie nadpisało. Wszystkie inne zadziałały ładnie. Ten ma na trwałe ustawiony kolor. Yy, spróbujmy zobaczyć. A, tutaj oczywiście tego nie nadpisaliśmy sobie, tak? Save and run. Teraz odblokowaliśmy to. Specjalnie wtedy tego nie robiliśmy. Dobra. To teraz wychodzi na to, że chyba będzie działało i zobaczcie. W parametrach definiujemy sobie inny kolor. pięćdziesiąt dwanaście. Dobra. Ustawmy sobie na przykład na cynowanie. To mamy tak, pocynowane i pomalowane, tak? Zobaczmy nawet w liście materiałowej. Tutaj mamy w ten nasz coating jest ustawiony na cynowanie. Możemy też ustawić sobie tutaj dodatkową kolumnę typu painting, tak? Czyli dodajmy jeszcze jeden użytkownika parametr painting. OK. No i zobaczcie, mamy w tym momencie odpowiednie tutaj parametry. Taki kolor jest. Jeżeli zmienimy sobie ustawienia użytkownika kolor na brak, ciekawe, że nam zadziała, powinno chyba zadziałać. I mam w tym momencie kolor brak i w liście materiałowej mamy w tym momencie, że kolor jest tutaj domyślny. Oczywiście moglibyśmy też tutaj ten, ten kolor ustawiać, ewentualnie napisać regułę, żeby tutaj było wpisane, że ma być tylko parametr typu żaden, none. Te elementy możemy automatycznie definiować. W ten sposób mamy możliwość właśnie ustawienia po prostu własnych parametrów kolorystycznych dla elementów zgodnie po prostu z paletą R A L. Oczywiście te materiały kolorystyczne trzeba wcześniej sobie zdefiniować, ale jeżeli to wszystko jest zdefiniowane, jak widzicie, elementy są poprawnie definiowane. No dobrze, mam nadzieję, że mi się udało Wam trochę znowu Wam otworzyć oczy na jakieś fajną funkcjonalność, którą możecie dosyć szybko i sprawnie uzyskać. Zobaczcie, ten, ta reguła nie jest aż taka długa i trudna. Mam nadzieję, że przy mojej pomocy zrozumieliście, jak ona działa. Oczywiście tutaj sięgaliśmy po prostu już po fragmenty Visual Basica, czyli wchodziliśmy głęboko w, w strukturę obiektów e, czy bazę danową tych elementów, ale jak widzicie, nie jest to takie trudne. Tak naprawdę, jak widzicie, to jest pełna analogia do tego, co tak naprawdę widzicie tutaj w liście materiałowej. Model data, strukturowy czy parts only widoki, te elementy po prostu wykorzystaliśmy w naszym modelu. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.